Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kategorii Graj tym, a wbijesz na pewno Golda V2. Przed państwem Zac. Zac to jest niesamowita postać, jeżeli chodzi o wbijanie rankingu. Prosty, przyjemny, atrakcyjny, może budować naprawdę wiele przeróżnych buildów, a i tak jest praktyczny. Także dzisiaj wam przedstawię taki ogół w połączeniu trochę z AP, w połączeniu trochę z tankiem. No i co, zapraszam do oglądanka. Raptem do końca sezonu zostało około 10, może 9 dni i warto moim zdaniem wykorzystywać ten aspekt, no bo naprawdę Zac jest totalnie free elo championem i ten materiał będzie żywym dowodem na to, że ta postać oddaje. Jeżeli chodzi o runki, jakie gramy dzisiaj na naszym Zaku, to gramy stricte reperkusję. Ja doskonale zdaję sobie sprawę, że tutaj można stosować Conquerora, zdobywcę na polski w połączeniu z jakimiś tam, no na przykład Tenacity czy Triumfem, jednakże reperkusje są bardziej safe runką, ze względu na to, że zawsze jak inicjujemy walkę za pomocą umiejętności E, czy chociażby R-ki, albo nawet i za pomocą Q, to od razu reperkusje nam się aktywują, zadając obrażenia przeciwnikom, plus nasze jeszcze defensywne statystyki nagle tak wzrastają. Dlatego taki Zac czy jakieś inne tanki nagle mają po jakieś 1000, jak nie 1300 armora, jeżeli faktycznie budują full armor buildę. No i ta runka według mnie jest najbardziej praktyczna, bo na niskim progu rankingu, tak szczerze mówiąc, stosujesz Thornmaila, stosujesz Sunfire'ka i typ się sam o ciebie zabija, bo gracze z niskiego progu rankingowego nie potrafią tego skontrować. Co prawda są jakieś lifesteale, przebicia, kontry w kategorii krytów czy jakieś true damage, ale nie oszukujmy się, low elo gracze nie są aż tak mocno doświadczeni, albo po prostu nie chcą zrozumieć mechaniki gry. Dlatego stricte takim Zakiem jesteście w stanie sobie ten błąd wykorzystywać na własną korzyść i dlatego takiego gościa, który niby jest nafidowany, na przykład jest taki Draven czy jakiś inny Viego, kontrować Thornmailem czy chociażby efektem pożogi za pomocą Sunfire'ka. Jeżeli chodzi o AP Zaka, zgodzę się, że AP Zac też jest praktyczny, jeżeli chodzi o zadawanie obrażeń, jednakże musicie trafić wszystkie swoje umiejętności. To nie jest czempion, który wtedy może sobie pozwolić na jakiekolwiek zmisowanie, bo z reguły ta postać musi trafić wtedy wszystko, żeby zone-shotować. Jak nie trafisz swojego kluczowego skoku, to sorry, ale nawet najbardziej uselessowy czempion w enemy możecie jakoś łatwo wykajtować, pomijać te swoje umiejętności kluczowe, czyli Q oraz E i tym sposobem no po prostu cię wykajtuje jak szmatę i cię zabije, no. <laughs> No nie będę tutaj akurat siał jakichś tam innych farmazonów, czy tego ukrywał, po prostu trzeba to powiedzieć otwarcie. Nie starajcie się zwracać uwagi na sojuszników. Zwykle na low elo jest tak, że każdy ma własne widzimisię w stosunku do gry i tak naprawdę nie polecałbym się do tego stosować. Okej, czasami od czasu do czasu warto komuś zgankować, warto komuś pomóc, jednakże głównie staracie się grać pod samego siebie.
Dlatego jeżeli widzicie jakiegoś kilka na przykład bocie, bo widzę, że ten Draven się powoli zaczyna tradować, to staracie się na przykład odchronić waszą Luxanę, zarazem zadając kilka obrażeń temu Viegosowi. Ale nic więcej. Wy się powoli zaczynacie skalować, im dalej, tym lepiej. Pierwszy recall na naszej postaci polecam serdecznie wam wybierać żarbami, ponieważ efekt pożogi powoduje to, że bardzo łatwo czyścimy sobie raptorki oraz wszelkie golemiki. To jest pierwsza sprawa. Po drugie, generalnie to jest pierwszy efekt naszego itemu mitycznego, czyli w tym przypadku Sunfire'ka. I dzięki temu możemy bardzo łatwo zdobywać i asysty, i tak naprawdę udział w zabójstwach. W konsekwencji ten triumf w końcu pójdzie w ruch. Także stricte starajcie się, mówię, grać pod late'a takim Zakiem, nie grajcie na siłę. Jeżeli widzicie przeciwnika, który próbuje w jakimkolwiek kontekście gankować, to po prostu postarajcie się to w małym stopniu skontrować. Ale widzę, że ta Katarina się tak trochę poczuwa, trochę nie do końca. Nie wiem, czy ten gościu tak... A, gościu się spodziewał, że ja tu będę? Nie, chyba nie. Okej. No i sami widzicie, no Viego praktycznie nam podszedł pod celownik i teraz możemy to fajnie wykorzystać. Nawet skoczymy sobie jeszcze w Katarinkę profilaktycznie, żeby ją troszkę podenerwować. Siup. Siemano. Siemano kolano, permastunek. No trochę szkoda, że ten Sylas się zatrzymał w miejscu, ale po raz kolejny zmusimy przeciwnika do wycofania się. Nawet i możemy go tak poniekąd trochę podenerwować. Tak jak zresztą widzicie. Nieprawdopodobnie tą Katarinę zabijemy przy tym dive'ie. No, tak jak zresztą widzicie. Bezproblemowo unicestwiliśmy midlanera, doprowadzając go po raz kolejny do zgonu. I nawet wydaje mi się, że moglibyśmy to wygrać pod warunkiem, że faktycznie Sylas by się mega poczuł. Tylko kurde, niepotrzebnie E zużyłem. Oj, oj, oj. Ale aż tak? Nie no, aż tak to chyba nie. Okej. Ja tego nie tankuję. <laughs> Także super. Nie widzicie, czy tutaj jest coś specyficznego w tejże postaci? Naprawdę, wystarczy tylko i wyłącznie stać obok przeciwnika, zdobywać asysty za pomocą efektu pożogi i sami widzicie, że te triumfy od razu przyspieszyły nasz snowball, dając nam łącznie wartość 80 zł. Panie Wiegosie, co pan robi? No kurde, spryciulka mnie wyłapała na dosyć dobrze. Najgorsze jest to, że ja chyba tego nie przetrwam. Jeżeli gościu z lami smite'a czy coś, to jestem w stanie... Nie, dobra, Morganka tutaj stoi, nieważne. Kupimy sobie od razu obuwie, żeby nie tracić naszej mobilności postaci. Ja doskonale wiem, że ta mobilność nie jest nam aż tak mocno potrzebna, ponieważ posiadamy skoki, ale z drugiej strony nie wyobrażałbym sobie nie składać obuwia poniżej 10 minuty.
Mejaikę możesz kupić. To jest dobry pomysł, tyle że trochę by nie byłoby mnie stać. Wydaje mi się, że nawet może by lepszym pomysłem byłoby zakupienie Dark Seala teraz, niż jeżeli trochę później. Natomiast obuwie też nie będzie złe. Obuwie zawsze daje ci taką gwarancję, że jesteś bardziej mobilny, a Dark Seal może cię przyspieszy, może polepszy twoje umiejętności, ale też nie do końca. Czy jesteśmy w stanie tu cokolwiek zrobić? No w sumie taki Draven to nie jest problematyczny, tylko szkoda jest taka, że niestety drużynki obok siebie nie mam. Szkoda. Gdy jest taka sytuacja na mapie, że grasz na siłę, to najlepiej odpuścić i się outscaluj. No oczywiście, że tak. Im dalej gra trwa, tym lepiej, bo dla Zaka to są w ogóle lepsze okazje do inicjacji drużynowej. Po drugie, masz bardzo łatwe warunki do przetrwania każdego fightu, ponieważ jak już masz nawet dwa, jak nie trzy przedmioty, to jesteś tak turbo wytrzymały, że przeciwnik musi wręcz stanąć na głowie, żeby cię zmiażdżyć. Dlatego zgodzę się z tym, naprawdę Zac jest gigaczadem, w lejcie nawet i w środkowym etapie gry. Nawet między innymi przez maksowanie umiejętności E, bo na początku ten skok nie byłby aż tak daleki. A teraz widzicie, raptem od mid lane'a to co mogę na wilki wskakiwać bez żadnego kłopotu. Dodatkowo chciałbym wspomnieć, że ten skok mamy raptem co 11 sekund, ale jak złożymy przyszłościowo jakieś oblicze ducha, czy chociażby nawet jeszcze jakieś inne CDR-ki, no w tą gierkę może na przykład Omen Randuina byłby całkiem skuteczny, może nawet i Anadem Chain, który też dostarcza CDR-ki, no to tym sposobem nasza postać ten skok miałaby raptem co 6, może 5 sekund. No to to jest boska inicjacja wręcz bym powiedział. Dobra, bierzemy tego Drake'a i się nawet nie zastanawiamy nad tym faktem, no. Dobra, cyk. W sumie bijmy się. Nie byłoby to złe. Kurde, nie trafiłem. Może skupmy się na jakimś jednym celu? <laughs> Bo tak szczerze mówiąc bijemy każdego po kolei. Nie wiadomo kogo fokusować na początku. Dobra, zajebioza. Cyk, cyk, myk, myk. Weźmy sobie od razu drugiego spela, zmaksujmy, czyli Q. Q wybieramy tylko przez to, żeby dawać stuna przeciwnikowi. To nie jest stricte pod damage, wiadomo, W i tak mamy to dosłownie chwilkę. Jednakże to jest taki tylko efekt, zadajemy obrażenia obszarowe, podnosimy naszą pasyweczkę, czyli naszego gluta i tym sposobem resetujemy sobie nasze życie. Jak mamy coraz szybciej nasze Q, no to częściej możemy rozpoczynać walkę i tym samym nawet obracać bieg wydarzeń na swoją korzyść. Tak jak na przykład jest to w tym przypadku. Siemano Katarina. No to nieźle się popisałaś teraz umiejętnościami.
Serio? Ty dalej go próbujesz? O kurde, ty, to jest Renekton. <laughs> Ja byłem przekonany, że coś mnie tak nagle Red Buff zaczął bić czy coś. Przegięty jest tank, który ma strasznie dużo healingu z run i z blobów. No właśnie, mowa tutaj oczywiście o takim Zaku. No zobaczcie, ja mam totalnie lowka, podnoszę kilka blobów i nagle moje HP wzrasta. Także tak, doskonale rozumiem, o co ci chodzi. Jeszcze fajne jest to, wspaniałe wręcz bym powiedział, jest wykorzystywanie rewitalizacji. Rewitalizacja to jest taka umiejętność, a zarazem runka, która pozwala ci przywracać twoje zdrowie oraz zwiększać twoje shieldy, a jakby 5% więcej. I za każdym razem widzicie, kiedy ja podnoszę te bloby, cały czas ta runka wzrasta. I te wszystkie moje HP-ki jeszcze szybciej się przywracają. Nawet mogę do końca gry stać praktycznie w dżungli, jak gdyby nigdy nic, lecząc się co chwilka za pomocą tej pasywy, jak i w sumie wszystkich wykorzystywanych umiejętności. Dobra, kupmy sobie od razu Merkurki, żeby nie tracić czasu. W międzyczasie wspomnianego Darkseeda też sobie zakupię, jakiegoś profilaktycznego pinka i skaczemy dalej. Pewnie ktoś spyta, dlaczego Merkurki? Otóż, moi drodzy, ja wiem, że oni mają 3 adeków, ale tak, Morganka posiada stuna, jest apekiem. Katarina jest apekiem, który tam w jakimkolwiek stopniu się skaluje. Renekton ma stuna, Viego ma stuna. Merkury tutaj tylko i wyłącznie stosuję przez to, żeby zwiększyć statystykę Tenacity, dzięki czemu te liczne ogłuszenia, które posiada Renekton, Viego czy chociażby ta Morganka, żeby na mojej osobie były jeszcze zmniejszone. Ale tu wbita wlatuje. Siemano. Siemano kolano. A raczej Katarinko to tutaj niepotrzebnie weszłaś, ale nice try. A widzicie, jaki ten stun był piekielnie krótki na naszej osobie? Czy raptem ja dostałem pół sekundy stuna? Nawet i nie. Patrzcie, ultimate'cik? Żaden kłopot. To widzowie nawet i śmierdzi kiwką z tego co widzę. Odpalmy Heralda profilaktycznie. Tu możemy zbejtować, że tutaj jakiś ping stoi. Staniemy sobie w tym miejscu i poczekamy na tego Dravena. No sami widzicie, że chłop dosłownie podszedł nam pod celownik, raptem się zaraz o nas pozabija, a nawet jak umrzemy, to i tak mamy pasyweczkę. Więc sami widzicie, kiwka działa nawet na waszym progu rankingowym, więc po dobrym ganku staracie się to stosować, żeby po raz kolejny takiego Dravena doprowadzać do szału. Na nowy sezon zacznę grać Zakiem. Nie tylko graj na nowym sezonie, ale również na tym, który ci jeszcze pozostał, bo niby 9 dni zostało do końca sezonu, jednakże myślę, że przez 9 dni jakbyś ciągle grał Zakiem, to zagrałbyś łącznie ponad 20 gier. A jak większość byś wygrał, to raptem byś wygrał ile? 300 LP-ków? No jeżeli masz oczywiście takie standardowe MMR-y i zyskujesz po 20.
Więc jak na moje, stosuj Zaka, praktykuj tą postać, bo serio jest niezbalansowana. Niestety tego Drake'a chyba będziemy musieli odpuścić, no bo faktycznie przeciwnicy tam się zgrupowali, ale to żaden kłopot. Jeden Drake nie ma aż takiego istotnego znaczenia. Zwłaszcza przy wyniku 10-24. Cześć Little, witam serdecznie. I cyk. I cyk. No i o to mi właśnie chodzi. Widzicie, praktycznie każdy fight jest wygrany. Stuny, podrzucenia, slowki, wszystkie takie aspekty. No wystarczy po prostu być Zakiem w grze. No niestety moje MMR-y są takie, że więcej tracę i mało zyskuję. No to słuchaj, wybierasz Zaka i to się wszystko obraca na twoją korzyść. Chociaż nie, pinka sprzedawać nie muszę, bo dostałem golda. Także w tym przypadku kupię sobie od razu kolczastą kolczugę, żeby dobijać jeszcze bardziej mentalnie Viegosa oraz Renektona. No i sami widzicie, to wystarcza, żeby Zakiem wskoczyć w teamfight i praktycznie być żywym. Bo nie dość, że macie mnóstwo regeneracji poprzez rewitalizację, jak i pozostałe aspekty, to dodatkowo jeszcze macie dużo defensywnych statystyk, czyli pancerz oraz odporność na magię i jakikolwiek nafitowany w enemy przeciwnik nie jest w stanie nas powstrzymać chociażby 1 na 1. I to jest właśnie definicja tanka. Dosłownie musieliby się mega postarać, albo ja bym musiał mega zlamić, żeby oddać przy tym życie. I jeszcze mam pasywę, więc nawet jak umrę, to jeszcze mam szansę na obrócenie sytuacji na swoją korzyść. Taka oto ciekawostka. Ale gdzież tam. Maikel, jak ogólnie oceniasz nowe ikony niektórych przedmiotów? Spoko. Wydaje mi się, że aktualizacja po części wymagała tego od twórców, bo naprawdę jakieś tam liczne boczki i tak dalej, no były przestarzałe, nie bójmy się tego powiedzieć. Faktycznie ten trochę botrk wygląda jak takie głębinowe ostrze, a nie jakieś ostrze takiego króla, ale może o to chodziło właśnie twórcom. Niektórzy się śmieją, że wydają właśnie kilka milionów na to, żeby stworzyć 8 nowych ikonek w grze, ale szczerze mówiąc uważam, że co niektóre, tak jak Death Dance, wyglądają lepiej, bardziej atrakcyjniej, bardziej przykuwają uwagę. Jeżeli chodzi o kolejne przedmioty, jakie składałbym w ten mecz, bo absolutnie nie mam pojęcia, czy ten mecz się teraz skończy w tym ostatnim fajcie, to polecałbym serdecznie zastosowanie tego. Po pierwsze Mejajki, żeby faktycznie już dobijać mentalnie przeciwnika, zgarniając jednocześnie staki. To jest pierwsza sprawa. No widzicie, 3 razy combo odpalili w Zaka, mi tylko połowę HP się zmarnowało. No to warto by było zaopatrzyć się w Mejajkę. Natomiast jeżeli chodzi o item defensywny, adeków, którzy są nafidowani, na przykład Randuinem Omena, o którym mówię już dosłownie kilka minut. Bo to nie dość, że niweluje kryty, to jeszcze wzbogaca wasze armorki i nawet i wasze CDR-y, przez to jeszcze szybciej mamy przydatny skok, czy chociażby pozostałe umiejętności typu Ultimate'ik.
I to było na tyle, jeżeli chodzi chyba o tą gierkę, bo wydaje mi się, że raptem praktycznie w przeciągu 5 minut ona się zakończy. Nie dość, że moja drużyna już splituje tak naprawdę Nexusa, to jeszcze się wbija tak totalnie, totalnie w przeciwnika. Także co, podsumowując, statystyki 5-1-12 chyba idealnie udowadniają wam, że Zac zasługuje na miano S+ zawodnika. No i praktycznie grajcie nim, stosujcie tank builda w połączeniu właśnie z takim Dark Silkiem, bo sami widzicie, nawet jak w późnym etapie go zbudowałem, to i tak byłem w stanie zrobić 10 stacków, plus jeszcze potencjalnie mogę zakupić Mejaikę, bo mnie na nią stać. Także to by było na tyle. I patrzcie, jak nam regeneracja nagle wzrosła. No i to tyle by było w tym materiale. Także przejdźmy od razu do podsumowania, bo aż mnie ciekawi, ile damage'a zadałem przeciwnikom w tym oto gameplayu. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o podsumowanie tego pięknego rankingu, to specjalnie materiał był nagrywany na niskim progu rankingowym. Tak sami widzicie, Silver 4 zdobywając 9 raptem LP-ków, ale jeżeli faktycznie w przeciągu 10 dni będziecie non-stop grać z Zakiem, to sami widzicie, że z tych 9 LP będziecie otrzymywać po 19. Dlatego w przeciągu 9 dni polecam wam zOTP-kować Zaka, zagrać pod ten build 1 do 1 i prawdopodobnie jeszcze w tym sezonie będziecie mogli ujrzeć swojego własnego golda na swoim koncie. Także dziękuję serdecznie za oglądanie, zostaw lajkacza, zostaw subskrypcję, jeżeli jesteś nowy tutaj na kanale oraz częściej wpadaj na transmisję na żywo, gdzie nagrywam tego typu gameplaye. Także do zobaczenia następnym razem.